Nieoczywiste poprawiny po ślubie Cichopek. Dobrze, że goście spakowali to do walizek. Ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego to niewątpliwie towarzyskie wydarzenie miesiąca. Zaskoczyli nie tylko lokalizacją, gdzie odbyła się uroczystość, ale także poprawinami. Aby móc w nich uczestniczyć, goście musieli założyć odpowiedni strój. Na szczęście byli na to przygotowani. Ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego odbył się w sobotę 25 października bieżącego roku. Para zorganizowała go pod Lublinem, w okolicy Poleskiego Parku Narodowego. Uroczystość odbyła się w urokliwym hotelu w miejscowości Urszulin. Ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Para zdecydowała się zorganizować swój ślub blisko natury, z dala od zgiełku stolicy. W hotelu Drop w Urszulinie na gości czekała pięknie przystrojona sala weselna i prawdziwe rarytasy, którymi były zastawione stoły. Ogromne wrażenie zrobił również spektakularny tort. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski na swój ślub zaprosili 140 gości, wśród których bawili się m.in. Agnieszka Hyży, Olek Sikora, Marcin Mroczek i Ewa Wachowicz. Zdumiewające poprawiny po ślubie Cichopek. Goście musieli się przebrać. Ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego wzbudził spore emocje. Goście bawili się do samego rana, ale już następnego dnia, 26 października, ponownie spotkali się w towarzystwie nowożeńców. Zakochani przygotowali bowiem zaskakujące poprawiny. Zabrali rodzinę i przyjaciół na spacer po pięknej okolicy. Dzięki temu każdy mógł skorzystać z uroków Poleskiego Parku Narodowego i po hucznym weselu odetchnąć świeżym powietrzem. Jednak tego rodzaju atrakcje wymagały od gości specjalnego stroju. Suknie i garnitury musieli porzucić na rzecz wygodnych i sportowych stylizacji. Na szczęście w ich walizkach znalazły się wygodne buty, a nawet kalosze, w które wskoczyła na poprawinach Joanna Kurska. Ewa Wachowicz nie zapomniała natomiast o ciepły kocu, który niosła pod pachą.